Okres Wielkanocy to okres radości. I wręcz to brzmi jak truizm i coś bardzo, bardzo oczywistego. Możemy powiedzieć, że wręcz radości takiej nakazanej odgórnie. Nawet w ten piątek zostaniemy zwolnieni ze wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych, będziemy mogli wyjadać to, co mamy w lodówkach bez żadnego poczucia grzechu i winy. Był nawet taki okres w Kościele wcześniej, że kiedy kogoś przyłapano na tym, że pościł w okresie wielkanocnym, to automatycznie zaciągał ekskomunikę. Nie wolno było pościć i smucić się w okresie Wielkiej Nocy. To źródło radości, ono się nie wyczerpuje i ono każdego dnia na nowo bije tą samą mocą. Ono nie kończy się tak jak zapasy w lodówce zrobione na święta w miarę ich zjadania. To źródło radości, powód naszej radości, ono ciągle, ciągle może być taki sam. Relacja i zasada jest bardzo prosta. Im więcej w nas osobistej wiary w zmartwychwstanie Chrystusa, tym więcej w nas radości. Innej relacji tutaj nie ma. Oprócz radości, która nam powinna towarzyszyć, to jest też czas kontemplacji, czas przyglądania się i kontemplowania tego, co się wydarzyło i wydarza w naszym życiu. Zatrzymania się na szczegółach związanych ze zmartwychwstaniem Pana Jezusa. My przez ten cały okres Wielkiej Nocy, przez te kolejne niedziele, ale też i w tygodniu będziemy czytali opisy zmartwychwstania, tego, co się działo przy okazji zmartwychwstania. Będziemy czytali opisy spotkań Pana Jezusa ze swoimi uczniami. Będziemy do tego powracać. To będzie będziemy to oglądali z różnych stron, w różnych narracjach różnych apostołów, bo to jest jak jeden wielki obraz. Zmartwychwstanie jest jak jeden wielki obraz, którego w żaden sposób nie jesteśmy w stanie ogarnąć w całości. To jak trochę jest jak panorama racławicka albo hołd pruski. I na tym się kończy moja wiedza na temat wielkich obrazów.
Ale oba widziałem. I trudno je ogarnąć w całości, ale to nie wstyd podejść bliżej i przyjrzeć się szczegółom. Zobaczyć fragment tych obrazów po to, żeby lepiej zrozumieć i zobaczyć całość. I na tym polega radowanie się i kontemplowanie dla nas tajemnicy zmartwychwstania. Na tym polega przeżywanie tego całego okresu wielkanocnego, tych 50 dni, ale tak naprawdę na tym polega nasze życie, bo po 50 dniach nie zgasimy lampki z napisem Zmartwychwstanie. To byłoby jakiś absurd, bo my jesteśmy świadkami zmartwychwstania. My jesteśmy zanurzeni w zmartwychwstanie przez sam fakt chrztu. Chrzest nas uzdalnia do tego, żeby być świadkami zmartwychwstania. My się przyglądamy szczegółom codziennie, mamy do tego okazji. I dzisiaj przyjrzyjmy się jednemu z nich, a mianowicie tym kobietom, które spotykają się z Panem Jezusem i temu zadaniu, które one otrzymują od Pana Jezusa. Idźcie i powiedzcie moim uczniom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Kiedy byśmy sobie tą Ewangelię przeczytali w większym kawałku, bo ona znowu przez liturgistów trochę została, nie wiadomo tak naprawdę dlaczego, ucięta w połowie, to byśmy zobaczyli, że w tej jednej narracji to ten nakaz, to polecenie pojawia się dwa razy. Wcześniej, kiedy kobiety są przy grobie, to anioł im mówi dokładnie to samo. I kiedy one spotykają Pana Jezusa z bojaźnią i radością, Jezus mówi im to samo. Idźcie i powiedzcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Dlaczego do Galilei? O co chodzi z tą Galileą? To jest wypełnienie obietnicy, bo Bóg jest wierny obietnicom, które daje. Co więcej, każde Boże działanie jest zapowiedziane. To nie jest przypadek. Wszystko w Bożym dziele zbawienia zostało przez Boga zaplanowane. Gdzie mamy obietnicę tego? Nie trzeba daleko szukać. Wystarczy się cofnąć dwa rozdziały w Ewangelii Świętego Mateusza do Wielkiego Czwartku, do 26 rozdziału, do 32 wersu, gdzie czytamy: Wy wszyscy zwątpicie tej nocy we mnie, bo jak jest napisane, uderzą pasterza, a rozproszą się owce. Lecz gdy powstanę, uprzedzę was do Galilei.
Tam jest zapowiedź tego, co się ma wydarzyć. Co robi Pan Jezus? Pan Jezus ich nie ściąga do Galilei po to, żeby ich upokorzyć, żeby im teraz wyrzucać to, jak byli niewierni. On ich zaprasza do Galilei po to, żeby ich podnieść, żeby ich wyciągnąć z własnego grobu, bo my w tym grobie poniekąd jesteśmy. W grobie naszego grzechu, naszej niewierności i naszej słabości. Szczegół zmartwychwstania. Polecenie, żeby pójść do Galilei. Czy naprawdę jestem gotowy spotkać się z Jezusem, ale tak na poważnie, we własnej Galilei? To znaczy tam, gdzie wszystko się w moim życiu zaczęło. To znaczy tam, gdzie zaczęła się moja relacja z Nim. Nie będzie tak samo. Nie ma co płakać, że jest inaczej. No bo jest inaczej. Może będzie dojrzalej, może będzie prawdziwiej. Tak jak u uczniów. To jest przejście pewnej drogi. Może to jest doświadczenie niewierności, zdrady, zaparcia się, kombinowania, ale to Pana Jezusa kompletnie nie interesuje. On nie po to chce się z nimi spotkać. I jak będziemy czytali dalej ten rozdział Mateusza, to zobaczymy, po co Pan Jezus się z nimi chce spotkać. On czeka na nas w naszej Galilei. On czeka na nas tam, gdzie się z Nim rozpoczęła nasza relacja. Bez względu na to, w jakim jesteśmy miejscu, to jest ciągle moja relacja z Nim, najbardziej osobista. Jak ten czas przeżywać? Trzeba to sobie powiedzieć samemu najpierw. Czas zmartwychwstania to jest czas spotkania. Z Jezusem możemy się spotykać w Słowie, w Eucharystii i na modlitwie. Nie spotykać się z Nim na modlitwie to tak jak być na urodzinach i nie zamienić słowa z jubilatem. Prośmy Ducha Świętego, aby nasze serca tak przemieniał, abyśmy w tym czasie znaleźli czas na spotkanie z tym, który na nas czeka w Galilei.